Cześć, witajcie, z tej strony Thunder, no i witam was już w trzecim odcinku z naszej serii Gothic jeden. Ehm, co ja powiedziałem właśnie? Że w kolejnym odcinku już w trzecim, tak? <laughs> Ehm, już chyba w szóstym, jak, tak jak mi się, jak, jak się nie mylę. E, więc co? Dzisiaj będziemy robić? Nie wiem, zobaczę sobie nasze misję. Co się dzieje na bagnach? Um, kamień ogniskujący dla gór. Aha, dobra, to kamień właśnie zdobyliśmy. No okej. Okay. Jak pamiętamy, w ostatnim odcinku zabiliśmy Nyrasa, który oszalał i chciał zatrzymać kamień dla siebie. Tak, czekajcie, spojrzę na telefon. Aha, dobra, trzydzieści po będę musiał skończyć, żeby odcinek na dwadzieścia minut. A i mm, jeden odcinek tam miał szesnaście minut. <laughs> Dlaczego? Bo przypadkiem... Mm, bo ten, ten, ten. Bo myślałem, że to nagranie, mm, przyspieszenie tempa nie, nie skróci aż tak bardzo tego nagrania. A jednak, nie wiem dlaczego, ale tak mi daje słońce przez okno po oczach, że ledwo co widzę. Mm, no okej. Mm, mm, mm. Jestem właśnie po nagraniu dla was dwóch e, odcinków e, z Nostale'a, jak zarobić. Więc macie i się cieszcie. No i teraz nagram wam ze dwa, jeśli będzie mi się chciało, to trzy odcinki nawet, które wkleję w takich odstępach czasowych dosyć dużych. Mm, czy dosyć dużych. Wkleję jeden, drugi i trzeci tak nie po kolei, ale będę wyrzucał tam w jakichś odstępach. Mm. I dzisiaj jeszcze zaczniemy sobie nową serię. W ogóle, gdzie ja idę? Gdzie ja jestem? Gdzie jest ta mapa? Nie, dobrze idę. Okej. Mm, zagramy, zagramy sobie dzisiaj w y, nową serię, która się ukaże dzisiaj, jeden odcineczek. Okej. O, tu jest ten jaszczur. Jak widzicie, jaszczur teraz pada na trzy hity, więc light. E, dlaczego? Bo mamy wyuczone... Już mięsa się nie opłaca zbierać w sumie, bo możemy kupić potki sobie. Jak widzicie, teraz jesteśmy taką sieką. Um, tutaj jeszcze troszeczkę podeksimy. E, oddamy ten kamień guru. Oddamy ten kamień guru i w sumie to będzie tyle. A i w ogóle <laughs> taka propos tego um, nie wiem, miecza jednoręcznego. Jak widzicie, ja jestem, mogę już mieć w sumie na drugim poziom, wziąć się na mistrza, ale ja tego nie będę robić, bo wolę e, mieć ten... Bo są szybsze ataki po prostu. Mm, dobra, teraz idziemy oddać ten kamień Y'Berionowi.
Ludzie zawsze gadają.
I on pewnie nas, jak dobrze pamiętam, wyśle nas jeszcze na dalszy... No, na pewno nas wyśle.
W tej historii musi być...
Nie, nie musi być ziarna prawdy.
W dzisiejszych czasach na nikim Polegać od...
A można, można polegać, chłopcze. Na mnie. <laughs>
To nie było zbyt mądre.
Hmm.
To się już więcej nie powtórzy.
Jakoś, wiecie co, nie chciałbym zostać strażnikiem świątynnym. Jakoś nie pasi mi to zbytnio.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
To nie było zbyt mądre. To się chyba nigdy nie skończy.
Mm, Okej. Już prawie jesteśmy. Nie lubię tego miejsca. Hm. Dobra, już możemy sobie pogadać. Witaj.
Znalazłem kamień.
Świetnie. Oddałeś nam ogromną przysługę. Teraz zanieś kamień Cor Kalomowi. On będzie wiedział, co z nim zrobić.
Chyba należy mi się jakaś nagroda.
Jako że nie należysz do bractwa, postanowiłem cię wynagrodzić. Przyjmij ten amulet jako wyraz mojej wdzięczności.
Nyras postradał zmysły. Twierdził, że śniący objawił się mu w wizji i wybrał go na swojego jedynego sługę. Potem rzucił się na mnie i próbował mnie zabić.
Potęga śniącego jest tak ogromna, że może przywieść nieprzygotowane dusze do szaleństwa. Tylko my, guru.
Tak, oczywiście.
No już, zejdź mi z drogi.
Lol, okej. Okay. Artefakty. Ochrona przed ogniem. Nie wiem po co mi to, ale no, no dobra, nie będzie, nie mam żadnego innego, więc... <laughs> Nie wiem dlaczego amuletów mi nie, wyś nie wyświetla. Jakieś z... coś zbugowało mi się. W ogóle niektóre, niektóre T T mam zbugowane, nie wiem dlaczego. Zapiszmy sobie niektóre ikonki. Jakoś to jest chińskie.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Um, fajnie mają pancerze te ci strażnicy, którzy mają takie
Już dość.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
bardziej lepsze. Tamci mają głupie.
To się już więcej nie
Um, nie wiem po co mieliśmy zanieść ten kamień, jak on i tak nas wysłał, żeby zanieść go jeszcze dalej.
Paplaniny.
Bez sens. Mogliby nas od razu tutaj do Cor Kaloma wysłać. Okej. On tu mieszkał, prawda? Nie, on tu nie mieszkał. No dobra, jak już wlazłem, to on mieszkał tam. No tu się jakoś dało przejść.
Nie powinieneś wierzyć.
Miejmy nadzieję.
Nigdy się nie nauczą.
Okej.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Widzę, że profesjonalne budow budownictwo tutaj. Dobra.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Czego chcesz?
Um,
Przysyła mnie Y'Berion. Mam kamień ogniskujący.
A, kamień ogniskujący. Nareszcie mogę zbadać magiczną naturę tego artefaktu. Gdybym tylko miał dość wydzieliny. Niech to piekło pochłonie.
Ludzie zawsze gadają.
Wydzieliny?
Wydzieliny?
Tak. Jak zapewne wiesz, przygotowuję magiczne wywary, które pozwolą nam nawiązać kontakt ze śniącym. Jednak do tego celu potrzebuję dużych ilości wydzieliny z wnętrzności pełzaczy.
To nie było.
Wiesz, co to są pełzacze, prawda?
Ta.
Tak.
To świetnie.
To się już więcej nie powtórzy.
Mów dalej.
Cóż, jakiś czas temu śniący objawił mi się osobiście i dał mi znak.
Tylko zachowam to dla siebie.
Dał mi do zrozumienia, że istnieje inny sposób, nie wymagający wydzieliny z wnętrzności pełzaczy.
To nie było zbyt mądre.
I wybrał mnie, bym przekazał komuś jego zalecenia. Nie wypełniasz tego zadania dla mnie. To polecenie samego śniącego.
To niemożliwe.
Milcz, głupcze! Dał mi do zrozumienia, że wybraliśmy właściwą drogę, ale dysponujemy niewystarczającymi środkami. Oznacza to, że właściwe środki znajdziemy u pełzaczy, ale sama wydzielina z wnętrzności to za mało. Musi być coś jeszcze.
No okej.
Nie przeprowadzaliście żadnych badań na pełzaczach? Może jakaś część ich ciała zawiera większe ilości wydzieliny od innych?
Oczywiście, zbadaliśmy kilka martwych pełzaczy, ale wydzielina zdaje się być składowana wyłącznie w ich gruczołach jadowych.
To nie było zbyt mądre.
To musi być coś innego. Znajdź ich gniazdo, a poznasz odpowiedź.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co?
Mm.
Gdzie znajdę te pełzacze?
W starej kop...
Dobra, w swojej kopalni.
Jak należy walczyć z peł...
W kopalni spotkasz kilku naszych...
Tak długo, jak mnie to nie
Dobra.
Jak mam odnaleźć gniazdo peł...
dotyczy.
To...
Dobra.
Jakie eksperymenty przeprowadzasz?
Mo...
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Dobra.
Jakie eks...
Mo...
A to już było, okej.
Y'Berion powiedział, że wynagrodzisz mnie za dostarczenie kamienia.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Czyżby? Tak pow...
Dobra, mamy pięćdziesiąt.
W tej historii musi być ziarno
Widzę, że nie obejdzie się bez rozlewu krwi.
Weź ze sobą te wywary. Nie dostajesz ich ode mnie.
Dobra. Mm.
Przyniosłem ci wnętrzności pełzaczy.
Tak, pewnie masz rację.
Wspaniale. W nagrodę możesz sobie wziąć jeden z moich najlepszych.
Pogadajmy lepiej o
No i dobra.
Do zobaczenia.
Obyś...
E, I te, te, te wywary, które, znaczy te wydzielinę, którą my mieliśmy, się pewnie zastanawiacie, skąd mamy.
Tak długo, jak mnie.
Mamy ją stąd, jak pamiętacie, tutaj obrabowaliśmy, um, jak on ma, kowala.
Od razu wiedziałem, że
No to on tam w tej skrzynce właśnie, w której go obrabowaliśmy, miał e, troszeczkę.
ludzie zawsze gadają.
Chyba dziesięć bodajże, więc bardzo okej. Mm, i co, tutaj wam nie będę przyspieszał tempa, bo będziemy sobie iść, będziemy zabijać potworki po drodze. Mm, trochę to nudne, ale mniejsza.
Więc co? Em, wyśleli, wysłali nas już do mm, naszego pięknego e, gniazda pełzaczy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co? Tak.
No i co? Będziemy już od razu tam, będziemy tam iść od razu.
To się chyba nigdy nie skończy.
Em, będzie to dosyć bolesne.
To już się więcej nie powtórzy.
Hmm. Mm, właśnie o tym mówiłem, o tym wydarzeniu właśnie mówiłem wcześniej, że jeśli nie będziemy dobrze przygotowani, to po prostu pełzacze nas zeżrą żywcem. Mm, dlatego zatrzymamy się przez chwilę w starym obozie i się troszeczkę obłowimy w miecz jakiś nowy i ogólnie inne rzeczy. Bo z tego co pamiętam, to co każdy rozdział, my jesteśmy już na drugim, co każdy rozdział nie tylko respią się potworki w starych miejscach oraz, ym, ale dodają y, u starych N P C-ów ym, wzrasta ilość bryłek rudy oraz zwiększa się, zwiększają się na przykład lepsze bronie mają i takie inne rzeczy. Więc y, dla mnie to jak najbardziej okej. Mm. Ale czekajcie. Ej, w ogóle pamiętacie, że mamy ten list dla magów ognia? Ale zapomniałem o nim. Muszę go zanieść. O, hmm. Tylko jak to, jak to tam się dostawało? No, gin! Hmm. No nie robi nam zbytnio dużo, ale coś tam nam robi, więc to boli. Mm. A i w ogóle po wydarzeniu z kopalnią będziemy już mieć możliwość do... What the fuck? Do dołączenia do frakcji już jakiejś takiej mocniejszej. Już, czyli byśmy mogli zostać magiem, em, najemnikiem albo strażnikiem świątynnym. Mm, no, my jesteśmy w nowym obozie, więc czyli zostaniemy... Okej. Zostaniemy najemnikiem. Save, bo tutaj jaszczury, one mają szybkie ataki strasznie. One mają strasznie szybkie ataki i to boli. Mm.
Kurde, bo pamiętam, że możemy przekupić Torusa i wejść tam za tysiąc bryłek rudy, ale możemy jeszcze jakoś inaczej. Możemy być posłańcem magów, coś ten deseń. Ale posłańcem to byśmy musieli z Mordragiem porozmawiać bodajże. Kuźwa. A to daleko. Niam, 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 niam. Hmm.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Z Mordragiem albo...
Zawsze to samo.
Chyba z Mordragiem.
Był czas.
Dobra, Fisk. Ej, Fisk.
Pokaż.
E, ty masz tysiąc sześćset bryłek rudy. I ty miałeś bronię, z tego co ja pamiętam.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Tak, miałeś bronię. O, miecz strażnika.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To nie mój problem.
Weźmiemy sobie miecz bojowy.
Może, ale kogo od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Um, I się wymienimy tak. Za to, za to, za to, za to, za to, za to.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Czyli za śmieci, które nam nie są już przydatne.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Oraz damy mu całą naszą wodę.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Dlaczego, że ja otrzymamy dużo bryłek rudy?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Zapewne masz rację.
Oj, nie, za dużo.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze. <laughs> To nie mój problem.
Um, dobra. No i proszę, mamy lepszy miecz.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Um, o, proszę.
W tej
To się chyba
No i mamy
historii musi być jednak
nigdy nie skończy.
bodajże tysiąc siedemset bryłek rudy.
ziarno prawdy.
Hmm.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
I teraz takie mega zastanowienie mam. Taki mętlik w głowie. Jak się można było dostać do mm, magów?
Mam już dosyć tej paplani.
Co ja będę płacił mu?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować, ale nie chciałbym być w jego skórze.
Bez jaj. Hmm. O nie, nie, wyjdź. Wiecie co? Jeszcze tylko jedną rzecz sprawdzę i ja wam zrobię cięcie i się spotkamy mm, w nowym obozie, bo to będzie za długo. Diego? Yy, to ważne są.
Gdzie zna...
Cóż, na jednego z nich właśnie. Co do pozostałych, najlepiej
Aha, dobra.
Kto?
zacznij.
No, okej.
Mo...
Tak.
I on nas może nauczyć siły, której nie będę się uczył.
Wróć.
Chociaż...
Trzymaj się.
Zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Um, no dobra, nie będę się uczył. No i dobra, ja wam tu robię cięcie i spotkamy się już w nowym... Dobra, już jesteśmy.
Wierzyć we wszystko.
<coughs> Po drodze wybiłem jeszcze wszystkie stworki.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Um, więc troszkę expa nam wpadło.
Jeśli myślisz, że...
No, nawet może nie troszkę. Tutaj obok obozu po lewej też wybiłem, tylko tam były takie trzy jaszczury, których yy, nawet nie próbowałem zabić. Zapiszę grę. No. Dlaczego tutaj, a nie od razu tam przy starym? Czekajcie, telefon. Okej.
Jeszcze sześć minut.
To się już więcej nie powtórzy.
Żebyście zobaczyli walkę.
To się już więcej nie... Hej, ty! Przecież kaza... Nie lubię ludzi, którzy coś obiecują, a potem nie do...
Okej. Nie, nie, nie z łuku, nie z łuku, nie z łuku, frajerze głupi.
Zobaczmy, co potrafią.
Co za walka.
No, jak on z łuku napieprza? No to no okej. Hmm, nie o to chodzi, bo trzeba go trochę odciągnąć, dlatego że potem ryżowy ksią książę mu pomoże. Chyba. Jeśli będziemy za blisko. Nie pamiętam. Hmm, zaraz zobaczymy.
W tej historii musi być...
Zrobimy tak.
Hej, ty! Przecież kaz...
Dobra. O, dawaj. O, dawaj.
Zobaczmy, co potrafią.
Mocniej!
No, broń się!
To była dobra walka.
No kurwa. Rzeż. Co się dzieje? Nie mogę się bronić. Ech. Czekaj. A ki, ki gówno.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Żeby nie można pokonać jakiegoś głupiego syfa, przy którym nawet nie tracę życia.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze. Hej, ty!
Nie on.
Z... Rozru...
Facet ma dość!
No właśnie o tym.
Schowaj broń! No, schowaj! Rozruba!
No.
Facet ma już dość!
Jak widzicie, właśnie o tym mówiłem, że ten ryżowy książę się rzuci mu do pomocy. Dobra, zaraz sobie zapiszemy grę. <laughs> Okej.
Nie pożyjesz dość długo, żeby zdążyć tego pożałować.
Tam. Cieszę się niezmiernie. Om, niom, niom, niom.
Jeszcze tego pożałujesz!
O, życia, fajnie. O.
Witaj. Spuściłeś mi niezłe baty, stary. To była dobra walka, ale już się skończyła.
Jak mu szczęka chodzi. <laughs> Na tym to polega, no, w spuszczaniu w pierdolu. Dzisiaj mm, będziemy nagrywać trzy odcinki. A ten najemnik skąd tu?
Mogę przejść?
Nie, nie możesz przejść. W ogóle tego gościa na fontannie mamy questa, żeby zabić topielca, ale mi się nie chce wykonywać. <laughs> Dobra. Nom, nom, nom. Idę teraz do Mordraga.
Pewnie masz rację.
Mam już dość tej paplaniny.
Mordrag.
Witaj.
W czasach na nikim nie można polegać.
No hej.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Jeśli chodzi o tę sprawę z sektą, niczego się jeszcze nie...
Tak? Więc bierz się.
To się już więcej nie powtórzy.
Mm, okej.
Opowie...
Opowiedz mi o now- o nowym obozie. Pokaż mi, co masz do zaoferowania. Hmm. To nie ogarniam. Kiedy my możemy ten list? Sorry, ale tutaj zbuguję akurat, bo nie chce mi się iść dołem. <laughs> Wow, yep, yep, yep. Dobra. Um, tak sobie...
Myślisz, że niektórzy nigdy się nie nauczą.
Co tu robisz?
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy. To nie było zbyt mądre.
Kłopotów? A co, grozisz mi, robolu?
Tylko dlatego, że pracuję w polu, myślisz, że nie dam sobie rady z kimś takim jak ty? No, jeśli szukasz guza, to chodź.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Za moich czasów walczono jak należy.
Czy coś się stało?
Spokojnie, spokojnie, wygrałem.
Bo ja nic nie widziałem. Uważać na to, co mówisz przy
Um, Okej. <laughs> Um, um. <laughs> Nom. Dobra, dojdziemy jeszcze do kopalni i skończymy ten odcinek. Mm. Hmm. I coś mi się wydaje, że my będziemy posłańcem dopiero później, bo, bo potem mamy taki sygnet, w którym jeśli go pokażemy strażnikom przy bramie, wpuszczą nas tam na górę.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Mm. Ale czegoś tu nie ogarniam. Jak ten list się oddawało, jakby się było posłańcem, ale... Hmm. Dobra, nie wiem. Mam nadzieję, że później będziemy. O. O, tu coś mnie goni. Wybijemy sobie jeszcze tylko tak na szybko. No i tam już widać kopalnię. Czekajcie, muszę sprawdzić, która godzina. O, dwadzieścia coś minut będzie. dwadzieścia trzy, cztery. Mm, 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 mm. I zaraz nakręcę drugi odcinek. Ha. Dlatego, że dzisiaj nakręcę jeszcze jeden, bo chcę sobie się pobawić w tej kopalni. Tam jest fajny, fajny rozpierdziel. Dobra, i w tym miejscu skończymy. Więc ja się z wami będę żegnał. Do zobaczenia. Cześć! W następnym odcinku pójdziemy tam do kopalni. Na razie.